Drodzy widzowie, Polska stoi u progu jednego z najbardziej wyrównanych i emocjonujących starć prezydenckich w historii III Rzeczypospolitej. Emocje sięgają zenitu, napięcie rośnie z dnia na dzień, a najnowsze sondaże tylko dolewają oliwy do ognia. W dzisiejszym materiale omówimy najnowsze dane z badania opinii publicznej, przeanalizujemy wyniki I tury wyborów prezydenckich oraz zastanowimy się, kto ma realne szanse, aby zostać nowym prezydentem Polski. Czy Rafał Trzaskowski utrzyma minimalną przewagę? Czy Karol Nawrocki zdoła przejąć prowadzenie? A może głosy niezdecydowanych Polaków zdecydują o ostatecznym wyniku? Zostańcie z nami do końca. Ten materiał może Wam otworzyć oczy na wiele ważnych faktów. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Wyniki i tury wyborów. Zacięty bój bez zwycięzcy. Wybory prezydenckie rozpoczęły się 18 maja i przyciągnęły ogromną uwagę zarówno mediów, jak i milionów obywateli. Kandydaci reprezentowali szerokie spektrum polityczne, od Rafała Trzaskowskiego, Koalicja Obywatelska, przez Karola Nawrockiego, PiS, po Sławomira Mentzena, Konfederacja, Szymona Hołownię, Polska 2050 i Adriana Zandberga, Lewica. Jednak żaden z nich nie zdobył ponad 50% poparcia, co oznacza, że Polska zmierza do drugiej, decydującej tury. Wyniki pierwszej tury prezentują się następująco. Rafał Trzaskowski otrzymał 6 147 797 głosów, co stanowi 31,36%. Karol Nawrocki zdobył 5 790 804 głosy, czyli 29,54%. Sławomir Mentzen uzyskał 2 902 188 głosów, co daje 14,81%. Pozostali kandydaci osiągnęli poparcie poniżej 7%. Wybory zakończyły się wynikiem, który pokazuje niezwykle wyrównaną walkę między dwoma liderami. Różnica to zaledwie 1,82 punktu procentowego.
Oznacza to, że nic jeszcze nie jest przesądzone, a każdy głos będzie miał ogromne znaczenie w nadchodzącej drugiej turze. Szokujące dane z sondażu, walka o każdy promil. Najświeższe dane pochodzą z badania IBRiS przeprowadzonego dla Polskiego Radia 24. Wskazują one, że przewaga Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze jest wręcz minimalna. Rafał Trzaskowski 45,7%. Karol Nawrocki 44,9%. Niezdecydowani 7,8%. Odmowa odpowiedzi 1,6%. Różnica? Zaledwie 0,8 punktu procentowego. To znaczy jedno. Wszystko zależy od głosów niezdecydowanych. A tych, jak pokazuje badanie, nie brakuje. Wyborcy Sławomira Mentzena oraz część elektoratu Hołowni i Zandberga mogą przechylić szalę zwycięstwa na jedną ze stron. To właśnie oni, ludzie, którzy jeszcze nie podjęli decyzji, mogą zadecydować, kto obejmie najwyższy urząd w państwie. Frekwencja? Ile osób pójdzie do urn wyborczych? Sondaż IBRiS pokazuje również ciekawe dane dotyczące zamiaru udziału w wyborach. 66,2% badanych deklaruje zdecydowaną chęć głosowania. 8,5% mówi, że raczej pójdzie na wybory. 3,2% raczej nie planuje głosować. 15,6% zdecydowanie nie pójdzie do urn. To oznacza, że nawet co piąty uprawniony obywatel nie planuje wziąć udziału w drugiej turze. Właśnie dlatego każdy głos ma znaczenie, a mobilizacja elektoratu może być kluczem do zwycięstwa. Kto zostanie prezydentem? Możliwe scenariusze Polacy wskazali dwóch liderów: Trzaskowskiego i Nawrockiego. Trzaskowski reprezentuje liberalny, europejski kurs, mocno wspierany przez Koalicję Obywatelską i centrowo-lewicowy elektorat. Z kolei Nawrocki, jako kandydat prawicy, wspierany przez struktury PiS, czerpie z elektoratu konserwatywnego, patriotycznego, często bardziej zmobilizowanego. Co ciekawe, wielu ekspertów twierdzi, że kluczowe mogą okazać się mobilizacja młodych wyborców, którzy licznie popierali Mentzena. Kobiety z dużych miast, które w pierwszej turze poparły Hołownię. Polacy mieszkający za granicą, gdzie frekwencja w pierwszej turze była niższa, ale może wzrosnąć w dogrywce. Szanowni widzowie, 1 czerwca może przejść do historii jako dzień, w którym doszło do najbardziej wyrównanego i emocjonującego rozstrzygnięcia prezydenckiego w Polsce.
Choć sondaże wskazują niewielką przewagę Rafała Trzaskowskiego, nic nie jest jeszcze przesądzone. Decydujące będą głosy niezdecydowanych oraz to, kto zdecyduje się pójść do urn. Dlatego, niezależnie od preferencji, zachęcamy każdego z Was do udziału w wyborach. Bo demokracja to głos każdego z nas, a przyszłość Polski zależy właśnie od takich decyzji. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw komentarz, kliknij lubię to i subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych analiz i relacji z kampanii prezydenckiej. Daj znać w komentarzach, na kogo zagłosujesz 1 czerwca. Czy ten sondaż zmienia Twoją decyzję?
Nie zapomnij zasubskrybować.